Witajcie, nazywam się Jagoda Szczęsna i jestem instruktorem rękodzieła w Gminnym Ośrodku Kultury w Samborcu.
Jestem Natalka Szczęsna. Dzisiaj będziemy robić kartki Spinner Card z okazji zbliżającego się Dnia Ojca. Zapraszam Was na film.
Spinner card to kartka, która posiada ruchome elementy. E, tutaj Natalka Wam przygotowała taką kartkę. O, i właśnie Wam pokazuję, jak poruszają się te elementy. A my pokażemy Wam za chwileczkę, jak coś takiego wykonać. Jak w wypadku każdej kartki będziemy potrzebować, zgadza się, do tego tło, które będzie pół centymetra mniejsze od naszej bazy.
Bazy.
Ty możesz już, Natalko, od razu kleić. Następnym elementem będzie kartka znowu mniejsza troszeczkę od naszej, naszego tła. My już tutaj mamy przygotowane, zaraz Wam spróbuję pokazać w całości, jak to wyglądało. Karteczka. Żeby jakiś element mógł nam się poruszać, potrzebujemy toru, po którym będzie jeździł. W tym wypadku naszym torem będzie taki okrąg. Taki okrąg wykonamy poprzez wycięcie kółeczka w naszej kartce, a następnie wycięcie kolejnego kółeczka z tego już powstałego nam kółeczka. Jeżeli macie papier skrapowy tak jak my, to super. Jeżeli nie, możecie sobie wykorzystać gładką, kolorową kartkę. Kolejnym elementem będzie przyklejenie naszego, naszej przygotowanej kartki w taki sposób, aby podkleić ją sobie tekturką, która stworzy nam pewien dystans. A po co nam taki dystans?
Potrzebujemy, żeby trochę mia- żeby nie było takie niskie, że nasz motylek musi się jakoś ruszać.
I musi się nam przede wszystkim zmieścić tam pieniążek, bo to on będzie mm, głównym elementem, który spowoduje ruch naszego elementu. Klej na tiś. Czyli pierwszą warstwę mamy przyklejoną.
Tor oczywiście możecie sobie wyciąć, jaki tylko Wam pasuje, ponieważ w pierwszej kartce, jak widzieliście, Natalka przygotowała sobie tor prosty i po nim właśnie jeżdżą te elementy. Tutaj robimy sobie z Wami drugi, który będzie okrągły. Tak, w tą stronę chcesz? Mhm. Hops. Ten dystans jest ważny, ponieważ w niego właśnie włożymy pieniążka. Weź sobie, Natalko, pieniążka. I będzie nam potrzebna jeszcze albo kosteczka, albo kawałek tekturki, którą sobie dolepicie do tego pieniążka na samym środeczku. I teraz kolejny element, który też jest podklejony tekturką, ponieważ musi nam się zrównać z tą naszą warstwą. Pieniążka włóż, wkładamy, słuchajcie, pieniążka. Sprawdzimy sobie przed przyklejeniem, czy wszystko jest ok, jak damy tą warstwę. Jest fajnie, porusza się, więc możemy ją teraz, Natalko, przykleić. Nie za dużo kleju, żeby Wam papier nie pofalował. Pamiętajcie o włożeniu pieniążka. I równiutko na środku, to jest ważne, żeby nam ten pieniążek nie wypadł. Hops. O, i zerknijcie. Teraz wszystko jest ok, pieniążek nam jeździ. To jeszcze jest nieprzyklejone, więc o, czegoś nam się tam przykleiło. Po wyschnięciu możemy już sobie kleić nasz element, który ma się ruszać. Możemy to zrobić właśnie bezpośrednio do kosteczki trzy D, a możemy stworzyć sobie też taki mechanizm, jak Wam tutaj zaraz pokażę, czyli jest pieniążek w środku, kosteczka bądź tekturka, no chyba mi się nie złapie ostrości, i kolejny pieniążek. I taki mechanizm możemy sobie włożyć właśnie w tą karteczkę i do tego przykleić nasz ruszający element. Tu już Wam Natalka pokazuje, jak się ten element rusza. I w zasadzie cała filozofia kartki. Teraz sobie jeszcze go przydekorujemy. Zostaw już go, Natalko. Zajmiemy się teraz dekoracją, tak? Mamy napis, oczywiście bez napisu się nie obejdzie. Proszę bardzo. Też fajnie by było go przykleić na kosteczki trzy D. Stworzy nam to przestrzeń, o której wielokrotnie już wspominaliśmy przy naszych warsztatach. No i my sobie wycięliśmy takie elementy do dekoracji. Słuchajcie, jeżeli nie macie takich profesjonalnych elementów, mogą to być również zwykłe obrazki z gazet, tylko fajnie by było, gdybyście sobie je podkleili wtedy na blok techniczny, żeby były troszeczkę sztywniejsze.
I w zasadzie kartka nasza będzie skończona, bo cała, cała tutaj jakby urok to jest właśnie ten nasz spinner. A zaraz Wam jeszcze pokażemy trzecią karteczkę. Super. Zajmiemy się teraz trzecią karteczką. Natalko, dobrze. Żeby było szybciej, my już mamy tutaj, słuchajcie, przygotowane. Czyli mamy bazę, mamy element pół centymetra mniejszy, kolejny ten, który podklejaliśmy na tekturce. Wcześniej wycięliśmy sobie zwykłe, słuchajcie, kółeczko, żeby zmieścił nam się pieniążek. Na pieniążku jest kosteczka trzy D i wycięliśmy sobie tutaj serduszka. Stwierdziliśmy z Natalką, że będzie to kartka serduszkowa, tak? Także Natalko, pierwsze przyklejamy sobie ten duży element do naszego mm, pieniążka. Będzie to element ruchomy, a następnie będziemy dekorować sobie pozostałymi serduszkami. Możecie, słuchajcie, wykonać sobie na przykład kartkę z kwiatami, których uczyliśmy się przy okazji kartki na Dzień Mamy, lub, tak jak już wspominałam, powycinać z gazet. Kleju potrzebujesz, tak? Część elementów kleimy sobie na płasko, część elementów dajemy na kosteczki, żeby troszeczkę zróżnicować poziom. Wtedy praca będzie na pewno dużo ciekawsza. Coś nam może, słuchajcie, delikatnie wystawać poza kartkę. Nie jest powiedziane, że to ma się zmieścić w tym formacie. Również będzie to interesująco wyglądać, tylko trzeba pamiętać o tym, żeby zmieściło się nam do koperty, jeżeli chcecie wkładać. A, no i Natalka, słuchaj, napis, prawda? Ty sobie klej, ja ci podkleję napisik. Także bardzo prosta w wykonaniu kartka, słuchajcie, a uważam, że jest bardzo efektowna. Jeżeli wytniecie sobie tak jak my z kilku kolorów, to zobaczcie, możecie budować sobie taką właśnie kompozycję jeden na drugim.
Może takie.
To weź sobie srebr- szary.
No właśnie tak.
Albo czerwony.
Nie chciałam, żeby mi... Nie chciałam, żeby mi było, ale się pomyliłam.
Nic się nie stało. No i napis Ci tutaj przygotowałam. Gdzie go umieścisz?
Na prosto nie ma miejsca. A to może.
Możesz na górze, możesz troszeczkę, może Ci wystawać poza kartkę.
O tak może. Tak z boku. Podstając z boku. Tak czasem ktoś zrozumie.
Mhm. Okej. I zobaczcie, ten element też się nam rusza. Może w ten sposób. O. Szalone serce. Hops.
Oto tak się prezentują nasze karteczki Spinner Card.
Hops, tu się tak rusza. Dziękujemy Wam za dzisiaj. Zapraszamy do... Yy, tak, do zobaczenia.
Następnego razu. Pa!